Z lekkimi problemami, ale jesteśmy na rifcie. Ekipa Totalnych Golemów kontra NO7. Po lewej stronie golemy, po prawej NO7. No i kto odpadnie, kto przejdzie dalej do następnej rundy, to pytanie tego meczu.
No, kto przejdzie do następnej rundy, może jeszcze nie dzisiaj, ale kto odpadnie i kto dołączy do SSK w tym smutnym dniu dla jednej drużyny pewnie, jak i tej, która w tym spotkaniu okaże się gorsza. No, póki co widzimy, że NO7 już podchodzi sobie spokojnie pod dolną część mapy, w piątkę, w pięć osób, przewidując jakiegoś invade'a ze strony przeciwników, ale ci ani myślą stawiać kroków dalej niż za linię własnej rzeki. Także raczej powinno się bez fajerwerków odbyć, ale też bez swapów znowu. W ogóle nie pomyśleliśmy o tych swapach, ale tutaj ten swap jest taki, myślę, że newralgiczny, natomiast myślę, że jak już ktoś by miał swapować, no to no właśnie, to nie jest takie hop siup, bo swapując, jeżeli jesteś NO7, no to Corki oraz Lulu grają na tą Ambessę, oni są wtedy bardziej do przodu, Ambessa nie radzi sobie aż tak super na swapach, no ale wtedy minusem tego jest to, że Jinx razem z Threshem jednak mają tą swobodę i spokojnie sobie poczynają, spokojnie sobie farmią, więc zdecydowali się bardziej na standardowe podejście do Ligi Legend i w tej mapie także.
Dokładnie. No i kolejny raz widzimy, że obaj dżunglerzy zaczynają od dolnej części mapy. Zobaczymy, czy tym razem będzie jakiś taki szalony invade od jednej z drużyn tutaj. Ward na Raptorki dla ekipy Totalnych Golemów. Przepraszam, dla NO7, więc potencjalny invade zostanie znaleziony.
No i widzimy, że nie daje sobie w kaszę dmuchać tutaj Osoki. On widzi, że ten matchup w Lulu może być zostać tutaj zabuzowany, ale najważniejsze jest to, żeby respektować swoją wędkę, respektować swojego fleja, bo czasem ta groźba rzucenia tego spela jest groźniejsza niż sam czar. Także na tym musi się skupić na pewno. No i widzimy, że póki co wychodzi to dobrze. Ten priorytet lejki jest, pierwszy level, drugi dla ETG jest i tak trzymać, jeżeli chodzi o ekipę totalnych golemów.
No, dokładnie. Jinx z przewagą na bocie to jest coś, co chcesz widzieć. Do tego ten Volibear, no aktualnie nie wiadomo, gdzie jest na podstawie wizji, ale nie zmierzając na bota, daje bezpieczeństwo dla Jinx oraz Thresha. Tutaj zhukowany Corki,
Tak, teraz wędka jeszcze złapana.
wejście z Walkirią, no, zagrana bariera i padnie ta Jinx, mimo tego, jak dobrze to wyglądało na start. Corki nie padnie nawet od Thresha, to Thresh pada, no i dwa trupy dla NO7.
No dobrze to wyglądało z początku, Osoki z tą wędką, ale to jest ten problem tego botlane'u. No wy nie możecie grać aż tak agresywnie. Osoki myślał sobie tutaj, tak jak pewnie większość graczy pomyślała, trafię hooka, to nic się złego nie może stać, a to właśnie to jeszcze tutaj jest kolejnym zagrożeniem dla ETG.
W tym samym czasie na topie po prostu Ambessa pada, Volibear z flashem wchodzi w nią i no, early game nie wygląda dobrze dla ekipy Totalnych Golemów.
No i to jest to, co mówiliśmy. Jeżeli Volibear pojawi się na topie, to relatywnie bezpieczny powinien być botlane ekipy Totalnych Golemów, a tu jednak się okazuje, że to oni padają jako pierwsi. Jeszcze musiał to ratować się flashem, ale piękny hook od przodu od Thresha.
Jaki piękny flash! No i ten Hwei ledwo, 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 ale Thresh z flashem za to padnie, więc chyba nie było aż tak warto. Volibear z zabójstwem, no i końcowo 2 za 1, 5 killi dla NO7.
No i że jak tak dalej pójdzie, to może lepiej, żeby Osoki nie trafiał tych hooków, bo póki co na dwa trafione hooki, cztery zabójstwa oddane przeciwnikom. Także nie jest to specjalnie dobry scenariusz. A tu jeszcze teraz Shaku nam się lekko zagubił na mapie.
No i padnie po raz kolejny jeszcze wave prosto pod Freeza dla drużyny czerwonej, chociaż tutaj stają się przepuszować. No, fatalnie to wygląda. Ten pick Jinx miał być dla ciebie zabezpieczeniem late game, a na razie sprawia, że Corki jest 3 kile do przodu.
No nie tak sobie to wymarzyło drużyna ETG, nie tak to miało wszystko wyglądać. Póki co myślę, że trochę jakby może inaczej, nie weszli po prostu dobrze w tą mapę.
Ten Thresh na wardzie i
Niekoniecznie to jest to tak, jak chciało wyglądać. I jeszcze nam tutaj upada Osoki.
padnie.
Co tu się dzieje, Axword, powiedz mi?
No,
Piąta minuta, 3000 złota przewagi i czy ETG w ogóle zalogowało się na serwer?
chyba nie, chyba nie. Tutaj jest duża szansa, że NO7 bierze zarówno Smoka, jak i Void Grubsy. Ten smok po prostu w respawn. Void Grubsów jeszcze nie ma, za chwilę się pojawią. I wydaje mi się, że są tak ahead, że mogą wziąć oba obiektywy.
No na to wygląda. Myślę, że <laughs> teraz to tym bardziej ekipa Totalnych Golemów nie może podejść, bo przecież mówiliśmy, że oni potrzebują troszkę czasu, a widzimy, że Lulu tego czasu nie chce tracić. Kolejny raz podchodzi pod tą środkową aleję. Czy Wiktor tutaj upadnie?
Padnie, padnie wejście z ultimatem. Od Chwaja tutaj jeszcze pokazuje motkę, Salaterka. No, wiemy, wave piąta 30, szósty poziom i to zrobiło tutaj różnicę.
8-1 w zabójstwach, szósta minuta. Smok przejęty. Grabsy już tutaj na nich jest zainteresowanie leśnika drużyny number 7. I jak tak patrzę na w ogóle tę kompozycję, jak tak patrzę na jakiś plan rozgrywkę, to nie widzę tutaj nawet promyczka nadziei dla ETG, no bo to wygląda po prostu fenomenalnie. Jeszcze teraz Skarner z jakimś podejściem i może tutaj będzie nadzieja dla ekipy Totalnych Golemów.
No to Lulu wyłapywana między wieżami, no nie chcesz chyba ryzykować dive'a. Tak jak mówiliśmy, dość silne te wieże. No, nie wygląda to dobrze. Skarner Tori zabiera dżunglę, ale straciłeś Void Grubsy, no i zabiera dżunglę, a Corki zabiera mu życie. No ledwo, ledwo udaje mu się uciec. Nadal ma flesza. Lulu do przodu skacze ze swoim Pixim. Stara się go zdjąć, no ale latarnia ratuje. Zmierza też tutaj Fej, ale widziany na wardzie.
No ale tu <laughs> chyba jednak nic z tego, ale powiem, że Xer to już się naprawdę, naprawdę poczuł, czuje tą krew, zasmakował w tym jednym fragu i nie chce na tym kończyć. Flash do przodu, pokazana dominacja na Determinationie, no i to się może podobać. Oczywiście było to bardzo brawurowe, było to przede wszystkim sensowne, ale to też już trochę wchodzi do głowy zawodnikom, że kurde, ta Lulu sobie już tak poczyna. Widzimy teraz na mapie Wolibę razem ze swoim supportem inwajdują już enemy las, tego Skarnera chcą jeszcze bardziej zdusić. No i dobrze, dobrze, że nie chce tutaj zwalniać drużyna NO7. Oni mają taką kompozycję, która chce do przodu grać, chce gdzieś tam tutaj szarpać. No i dobrze, że często nie widzimy tego, że oni się jednak zatrzymują.
No i właśnie, nie zatrzymują się, padnie Thresh bez flesza. Następna może być ta Jinx. Będą starali się, żeby nie mogła wziąć nadchodzącego wave'a i wezmą jak najwięcej plate'ów dla tego Corkiego. No tragedia dla ekipy Totalnych Golemów. Czy na Ultimate.
Nie wygląda to dobrze, ten ultimate pod przepuszowanie fali, pod wygonienie przeciwników pod własnej wieży, jeszcze to nietrafione Impale, no i to jest taka seria niefortunnych zdarzeń dla drużyny ETG, która boli, bo po tym drafcie miałeś taką nadzieję, że jednak uda się utrzymać ten rezon, że uda się troszkę doskalować, uda się zakupić od Rufusa tych parę itemów. No tu jednak okazuje się, <laughs> że NO7 ani myśli oddać nawet centymetra sześciennego przestrzeni dla przeciwników, żeby oddychać.
No jednak jest ciężko skalować, kiedy przegrywasz 2 na 2 i twój dżungler również robi różnicę na innych liniach. Ekipa Totalnych Golemów cały czas trochę z tyłu.
Trochę to, no powiem Ci, jest bardzo taki delikatny statement z Twojej strony. Jeszcze tu dajesz przestrzeń do comebacku, no bo to jest totalna dominacja, to jest 4000 zł przewagi w 9 minut. I nie wygląda na to, żeby oni w ogóle się mieli jakkolwiek zatrzymywać. Zaraz Corki skompletuje Trinity Force'a. Jeszcze <laughs> możemy zobaczyć, że w ekwipunku Wolibera w ogóle znalazł się ten duszek pod Movement Speeda, także chyba rozpocznie w ogóle swoje uzbrojenie od Cosmic Drive'a, no co by świadczyło już o totalnej nonszalancji leśnika number 7, który po prostu nic sobie ze swoich rywali nie robi.
Też zarówno jungler, jak i midlaner magiczne pieczęcie stakują sobie kille na drużynie przeciwnej.
No i chyba już 6 stacków, także wygląda to powoli nieprzyjemnie dla przeciwników. Już ten Trinity Force. Powiem ci, że Trinity Force w 10 minucie, no to to jest naprawdę świetny wynik. No i teraz pytanie, tak? Ile jesteś w stanie oddać, bo zaraz wleci nam na Summoner's Rift smok oceaniczny. Zaraz też pojawią się te grabsy, no i tu jeszcze jest taki moment, że możesz się wymienić, zobaczyć, pod co idą przeciwnicy i wziąć sobie ten przeciwny obiektyw, ale przyjdzie moment, w którym skończą się takie wybory i no i to jest właśnie pytanie, ile może oddać ETG, żeby jeszcze relatywnie nie uciec, żeby relatywnie nie uciekła im ta rozgrywka. No i myślę, że odpowiedź na to pytanie jest dość smutna, mianowicie za dużo już im przestrzeni nie zostało.
No dokładnie. Teraz poświęcili 4 osoby w dolną stronę, a AD carry z supportem po prostu wzięli dwa plate'y na midzie. No, nie wygląda to najlepiej.
Zobacz, mówiłem, że jest jeszcze szansa na jakąś wymianę, a tu się okazuje, <laughs> że nic z tego i po tych grabsach chłopaki z NO7 od razu kierują się na smoka i nie było w sumie tego momentu dla ETG, żeby tego smoka przejąć. Przeciwnicy sprytnie sobie tutaj wszystko pograli, bardzo uważnie podeszli do tego wszystkiego, no i nie chcą nawet centymetra oddawać przestrzeni, tak jak już to wcześniej wspomniałem. No i tak jak możemy ganić ETG za tą nonszalancję w early game, za te wątpliwe decyzje, za tę nadmierną gorliwość, jeśli chodzi o mapę, bo tu to zejście od Thresha, od Osoki tutaj chciał, ale chciał za dużo. No to trzeba pochwalić NO7, tak? Oni świetnie wykorzystali to, co przeciwnik im dał, no i a nie myślą to teraz wypuścić.
No, Jazgor jest też wszędzie na mapie, na tej Lulu schodzi cały czas na tego midlane'a, kiedy tylko może. Robi dużą presję. Przeciwnik ma ciężko. No i teraz lane assignmenty się powoli zmieniają. Ten Corki razem z Lulu cały czas mogą przepychać środkową aleję praktycznie bez problemu, dając dostęp do dżungli przeciwnika. No i mogą po prostu szukać walk, tak jak mówiłeś, Volibear, Cosmic Drive.
No to jest nonszalancja, której nie widziałem bardzo dawno. No, taki wybór na pierwszy swój przedmiot, no to już świadczy o wysokim mniemaniu o sobie, ale niekoniecznie to jest coś złego, coś za to trzeba przeciwnika ganić, chociaż pytanie, czy zgani teraz przeciwnika Skarner na górnej alejce.
Właśnie jest zagrana teleportacja, Lulu blisko Renektona, zawsze w pogotowiu, Ambessa ginie jako pierwsza. No, Renekton tam grał i czekał tak naprawdę, aż przeciwnik zdecyduje się wejść. Widział Skarnera zmierzającego w górną alejkę, no i z zabójstwem kolejnym NO7.
Tak, no. Kolejny raz ekipa Totalnych Golemów próbuje gdzieś szarpnąć, no i niekoniecznie to kolejny raz przynosi oczekiwane rezultaty. I jeszcze tu dive uskuteczniany na Skarnerze, no ileż obrażeń jest w stanie zapewnić ten Volibear, ileż utility, wyłączenie tej wieży, a jeszcze tam teleportacja na górną alejkę, więc obawiam się, że Ambessa może też podzielić los swojego kolegi.
Teleportacja. No, Hurricane jednak przetrwa sobie jeszcze jednego wave'a. Mam jeszcze Thresh w pogotowiu. Który tutaj z wymianą. Jednak mimo wszystko jest midlanerem. Tutaj puszczony Ultimate Jinx. Ale Corki z odpowiednim ruchem, było widać jeszcze na minimapie, jak to dżuje. No i co?
Tak.
Jesteś ekipą totalnych golemów.
No. Mhm.
Jak wracasz do tej gry? Czy jeszcze jest w ogóle jakaś szansa?
No, myślę, że taktyka ekipy teraz po stronie niebieskiej jest następująca. Siadają w kółeczku, ręce składają w modlitwie, no i modlą się, żeby co najmniej dwóch z przeciwników straciło połączenie z internetem.
<laughs> A może jednak nie? Może wystarczy po prostu wejść na Renektona? O, chyba to nie wystarcza. No,
No ale to też widzimy, cokolwiek próbuje zrobić Determination, Albi po prostu robi lepiej, pojawia się na miejscu i karci przeciwnego junglera. No i widzimy, jak jego teammateci w tym czasie się swarują. Katril widzi i po prostu strzela, no a mając taką przewagę, no to nie ma nic przez czego.
Tej Jinx też mogłoby paść. Flash od Wolibera. Ten Wiktor raczej też może paść tutaj. Renekton trochę zmisplayował. No i koniec serii na konto arkanistycznego maga, można by tak powiedzieć.
Można, nawet trzeba. W końcu jakaś dobra informacja w tym zalewie kłopotów, jakimi mierzy się ETG, no bo to są porażki na każdym froncie, no i może próbować Hurricane na tej Ambessie.
No i z drugiej
Tutaj też próbował nam tutaj MyBliss cokolwiek uczynić i nawet jeżeli jakieś zabójstwa z tego padną, no to w tym momencie dużo, dużo by musiało oddać NO7 swoim przeciwnikom, żeby w ogóle oni podłączyli się do tej rozgrywki.
I karcie przeciwnego junglera. No i widzimy, jakiego teammate'i w tym czasie się.
Z drugiej strony, jak spojrzysz sobie, jak dużo golda można zyskać, zabijając carry postacie, no to jest zawsze jakaś szansa. Jeżeli Jinx lub Viktor złapaliby shutdowna na Corkim, Lulu lub Hweju, no to jest zawsze dodatkowy gold, jak teraz z tego Renektona, jak widzimy w lewym dolnym. Jakaś szansa comebacku, no ja ją widzę, ale no będzie ciężko.
No myślę, że to już takie są potrzebne zagrania pod wezwaniem chińskich montaży. No. Widzimy, że teraz MyBliss ma wielkie problemy, no tutaj takie obrazki pojawiały nam się już nieraz w tej grze. No i mówię, jeżeli tutaj rzeczywiście jakiś chiński montaż się zadzieje, jeżeli Skarner złapie pięcioosobowy Impale w pięcioosobową rakietę od Jinx, jeszcze tam jakieś hooki, fleje, Ambessa w to wszystko wjedzie, bomba, bomba i muzyczka i takie efekty świetlne, no to wtedy jest szansa. Ale umówmy się, to nie jest ustawiona gierka i myślę, że zawodnicy NO7 po prostu na to nie pozwolą.
No, też mi się tak wydaje. Mimo wszystko lekki przestój kolejne obiektywy pojawiają się na mapie. Wejście od Ambessa, ale no chyba nie wie, że Lulu jest w pogotowiu, a ten tower pada na trzy autoataki tak naprawdę. Lulu z healem, żeby pójść do przodu. No i bije tą Ambessę. No z flashem. A z drugiej strony Renekton ma swój ultimate, może go zagrywać i Upukson tu pewnie ucieknie, dodżuje rakietę, ale to nie wystarcza.
No, to nie jest dzień zawodników ETG. Czegokolwiek się nie tkną, to nie wychodzi to najlepiej. I teraz właśnie pytanie, czy to jest słaba dyspozycja golemów, czy może to jest po prostu tak świetne granie od NO7? No bo oni, widzimy, mechanicznie po prostu w większości przypadków ogrywają swoich przeciwników. Gdzieś tam lepiej trafione spele, gdzieś tam lepiej zjuke'owane te czary od przeciwników i dobrze się to ogląda. No i <laughs> tak naprawdę Albi sobie lata po mapie na tym Volibearze i ściąga przeciwników jeden za drugim, jeden za drugim, aż w końcu chłopaki z ETG poddadzą się, bo widzimy, że nie ma tutaj za co się chwycić. No.
Starali się wziąć tego Heralda, ale tutaj Hwei z double killem solo porobił całą drużynę przeciwną. Renekton jeszcze na teleporcie dokończy dzieło, zabijając Jinx. No i jeszcze Ambessa zgubiona. To będzie najprawdopodobniej ace. I to za zero.
19 killi.
No i tak to zwykle jest, jeżeli się jest komentatorem, że możesz podczas fazy draftowania mówić wiele. Możesz wygłaszać jakieś swoje mądrości. Przecież wynosiliśmy na eony draft ekipy Totalnych Golemów. Mówiliśmy, że tam jest proste założenie, wystarczy być skupionym, niekoniecznie walczyć o wszystko i na pewno jakieś szanse są. Natomiast no, widzimy, że koniec końców liczą się gracze, liczy się to, jak zagra poszczególny zawodnik, no a ci zawodnicy po stronie NO7 grają po prostu dzisiaj fenomenalnie.
No, nie można powiedzieć, że ekipa Totalnych Golemów gra jak totalne golemy, moim zdaniem. To po prostu duża różnica umiejętności. Oni starają się jak mogą. Tych błędów indywidualnych no nie ma dużo, to jest raczej bycie opykanym, że tak powiem, mechanicznie.
Ale docięło nam NO7, bo oni rozpoczęli ten turniej z lekkimi problemami. Przypomnijmy, przecież to jest ostatnie miejsce w swojej grupie. Dwoili się i troili przed rozpoczęciem samego turnieju, że jak to nie będzie dla nich proste, a tu się okazało, że są pewne problemy. No i teraz widzimy, że oni dotarli, oni czują się dobrze, no i dobrze się to ogląda przede wszystkim. Myślę, że z taką grą na pewno mogą być kontenderami gdzieś tam w dalszych fazach turnieju, no ale przypomnijmy, no to jest dopiero początek ich drogi do fazy play-off. Po tym meczu jeszcze czeka ich potyczka na Jalle UW Edition, która może nie jest przeciwnikiem najlepszym, ale na pewno kąśliwym.
Dokładnie. Teraz spore zamieszanie pod topside'em. A za minutę pojawi się na mapie Atakan. Atakan, na którym ja, będąc członkiem drużyny NO7, starałbym się kończyć grę. Tutaj to Lulu wchodzi po prostu w Skarnera, Poliformia. <laughs> Śmieje mu się prosto w twarz. Ambessa próbuje wchodzić w Korkiego, no ale czy to staranie do czegoś będzie zmierzało? Raczej nie. Katril jest legendą. Lulu nie pada mimo wejścia w cztery osoby. No i Volibear tutaj, tak jak mówiliśmy, w stylu Frajgo, tankuje trzy postacie, nie pada. Albi sieje spustoszenie i śmieje się ekipie Totalnych Golemów w twarz.
Jeszcze sobie pobijemował nam ten Volibear. No, Albi jest po prostu niesamowity na tej mapie. No i chciałem właśnie zaznaczać przed chwilą, zanim się jeszcze ta walka się wysfarowała nam, że teraz zadaniem N7 jest po prostu sprawne zakończenie tej rozgrywki, żeby po prostu nawet nie dać przeciwnikom przestrzeni do kolejnych przedmiotów. No i widzimy, że to zadanie jest po prostu w dobrych rękach. No, ani myślą chłopaki z NO7 jakiejkolwiek przestrzeni tu przeciwnikom oddawać. I mamy 20 minutę.
Praktycznie wszystkie tier trójki już zniszczone, ogolocone inhibitory. No i tak jak mówiłeś, myślę, że tutaj następny plan to jest wzięcie Atakana, sforsowanie tych inhibitorów i na puszu z tymi mega minionami zaczęcie pukać do wroga bram po prostu.
No, ja mam nadzieję, że jeszcze przed końcem zobaczymy Medjaję kupioną zarówno na midzie, jak i w dżungli, bo te 10 stacków to ono niewystarczająco, bym powiedział, na tą grę.
Szkoda, szkoda, żeby się marnowało, tak? Jednak ten movement speed, jaki daje Medjaya od tych 10 staczków, bardzo przyjazny. Nikogo tutaj nie gryzie, tylko musimy uważać z takim mówieniem, bo znana w szerszych ligolegendowych krągach klątwa Medjajki istnieje i ma się dobrze. Wiemy przecież, w momencie kupienia Medjajki twoje szanse na upadnięcie zwiększają się około 150%.
No, NO7 chyba zdaje sobie sprawę z tej klątwy, bo nikt takiego zakupu nie poczynił.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze, jeżeli ktoś jest kibicem NO7, na pewno go cieszy ta informacja. No wiemy, Atakan tak naprawdę niekontestowany. Jedyne, co tutaj uszkną z tej całej sytuacji zawodnicy ekipy Totalnych Golemów, to jest ten tower tieru pierwszego na górnej alejce razem z Bounty. No i to jest oczywiście jakaś zaliczka, jakieś tam sztuki złota wpadną na konto Jinx. No ale to absolutnie nie jest wystarczająco, żeby jeszcze w tej grze jakkolwiek powalczyć.
No i za chwilę Soul pojawi się na mapie, który też nie będzie raczej kontestowany, a to jest Cloud dla Renektona, Corkiego, Lulu i Hweja. No to już totalnie, totalne ora tak naprawdę.
Dla drużyny, która przecież nie ma aż tyle engage'u, tak? Gdzie były te problemy z jakąś inicjacją, no to kiedy masz tego Cloud Soula, no to sytuacja pojawia się zupełnie w innych barwach. Wtedy po prostu samym movement speedem możesz skrócić dystans do przeciwnika i wtedy te umiejętności takie jak stun od Renektona, takie jak stun od Volibera mogą wybrzmieć. No także trudne się wylosowało dla ekipy Totalnych Golemów. No i zobaczymy, jak będzie przebiegać ten siege pod wrogą bazę.
No już wzięty inhibitor na midzie. Chwilę nam starali się podejść pod bota. Flash od Skarnera. Impel trafiony w Hweja, ale ten z Zonią. Corki bije pierwszy target. Ambessa najprawdopodobniej padnie. Padnie też Thresh. Skacze Valkyrią do przodu. Dwa trupy. To są trzy trupy. Czy może być tutaj quadra lub penta nawet? Ambessa próbuje uciec w górę, no ale tak jak mówiliśmy, ten Cloud Soul daje tutaj kwadrę i czy pokuszą się o dive na Skarnera? On tutaj nie chce, nie chce, nie chce oddać tej penty. Determination. Czyli tylko patrzy. No i czy nie, nawet nie zdecydują się. Grają bezpiecznie i biorą tą mapę, wygrywając totalną dominacją na ekipie totalnych golemów. Gratulacje dla
Jaką piknęli i fenomenalnie zegzekwowali każdą mocną stronę swojego draftu. Chcieli się bić w początkowych etapach rozgrywki, przeciwnicy im na to pozwolili i oni z tego skorzystali i przede wszystkim nie wydarzyło się to, co często dzieje się na niższych poziomach, czyli kiedy drużyna, która ma w założeniu wyjść troszkę do przodu, po uzyskaniu jakiejś lekkiej przewagi nagle odpuszcza, myśli, że to jest wystarczająca zaliczka i ta gra się staje taka miałka i często wtedy ta drużyna, która ma bardziej skalować, dostaje właśnie te minuty, a tu nie. NO7 pokazuje, że oni wiedzą, co pikują, wiedzą, jak to grać. No i fenomenalnie to wszystko wyszło. Dobrze się ogląda taką ekipę, dobrze się wygląda ekipę zgraną, ekipę, która potrafi reagować na to, co pokazuje jej przeciwnik, bo widzieliśmy, cokolwiek tutaj chciało zdziałać ekipa Totalnych Golemów, no to już była reakcja. Od razu gdzieś Albi na tym Volibearze, od razu gdzieś Iktor podchodził i gdziekolwiek stawiało swoje kroki drużyna niebieska, tam było po prostu więcej zawodników NO7. No i przeczytali przeciwników swoich jak książkę, co dobrze świadczy o przyszłym meczu, który rozegra się już jutro na drużynę Jalla UW Edition oraz na meczach ewentualnie w fazie już playoffowej, na którą oczywiście serdecznie wszystkich zapraszamy.
Dokładnie. Będzie bardzo fajnie zobaczyć ten skład jeszcze raz. Może się rozpędzą. Po takim meczu, po takiej dominacji. Szkoda by nie obejrzeć, moim zdaniem. Nie zerknąć, jak to pójdzie.
No a my co? My chyba na dzisiaj to tyle, co mamy dla Was do przekazania. Za nami dwie mapy, które jeżeli chodzi o emocje, no to niekoniecznie może dowiozły, ale jeżeli chodzi o gameplay jednej z drużyn, pokazywanie, jak się powinno kontrolować rozgrywkę, no to na pewno już więcej wartości w tym można było zobaczyć. No póki, jeżeli chodzi o ten wieczór, no to ja się z Wami żegnam, mówi dla Was Pedro Piotr Paprzycki i jeżeli Axword ma coś jeszcze do przekazania, no to na pewno nie omieszka paru słów powiedzieć.
Ja mam do przekazania jedną rzecz, mianowicie żegnam i życzę miłego dnia. Wieczoru nawet. Tak, Notron wyłapał Zairę. Cassiopeia strzela z majazmy, no i pada jako pierwsza krew. Zaira za daleko w dżungli. No i pytanie, czy ta Irelia również padnie. Zna bumerang, tak zwany.
No i przeżyje tutaj Gnar, a jeszcze Leona się nie zatrzymuje.
Gnar tutaj pada Cassiopeia. No i wejście jeszcze w tą Leonę? Nie. No za chwilę ma super Gnara, ale nie ma już wieży z flashem i udaje mu się uciec. Ale pierwszy tower na rzecz Still Waiting.
Na pewno nie ostatni, chociaż może teraz Artikuna będzie tutaj odpowiedzią na tą agresję, którą zaprezentowało nam Still Waiting.
No, pytanie, czy to Artikuna nie daje tej agresji, jednak Exhaust bardzo tutaj poprzeszkadza. No i cztery osoby na tym botlane'ie. Leony, Solar Flare trafi Gnara, no i obijany Braum nie ma już tarczy, pada jako pierwszy. Gnar wrzuca cztery osoby w ścianę, ale to tylko do ucieczki.
No, drużyna czerwona, Leony, Solar Flare, trafności. Wukong podbija wszystkich, kogo może, pada. No i Ezreal strzela, strzela, ale bez żadnych możliwości. No i ta Irelia wchodzi, nie ma już resetów na Q, zostaje ogłuszona, pada, ale w tym samym czasie.
Na miejscu i karci przeciwnego junglera. No i widzimy, jak jego teammateci w tym czasie się swarują. Catril widzi i po prostu strzela, no a mając taką przewagę, no to nie ma nic przez czego.
Tej Jinx też mogłoby paść. Flash od Wolibera. Ten Wiktor raczej też może paść tutaj. Renekton trochę zmisplayował. No i koniec serii. No, się prosto w twarz. Ambessa próbuje wchodzić w Korkiego, no ale czy to staranie do czegoś będzie zmierzało? Raczej nie. Catril jest legendą. Lulu nie pada mimo wejścia w cztery osoby. No i Volibear tutaj, tak jak mówiliśmy, w stylu Frajgo, tankuje trzy postacie, nie pada. Albi sieje spustoszenie i śmieje się ekipie Totalnych Golemów.
Totalnych golemów, no i zobaczymy, jak będzie przebiegać ten siege pod wrogą bazę.
No już wzięty inhibitor na midzie. Chwilę starali się podejść pod bota. Flash od Skarnera. Impel trafiony w Hwei, ale ten z Zonią. Korki bije pierwszy target. Ambessa najprawdopodobniej padnie. Padnie też Thresh. Skacze Valkyrią do przodu. Dwa trupy. To są trzy trupy. Czy może być tutaj quadra lub penta nawet? Ambessa próbuje uciec w górę, no ale tak jak mówiliśmy, ten Cloud Soul daje tutaj kwadrę i czy pokuszą się o dive na Skarnera? On tutaj nie chce, nie chce, nie chce oddać tej penty. Determination. Czyli tylko patrzy. No i czy